Dzień dobry, z toru Autódromo Internacional do Algarve wita Was kierowca Red Bulla, Karlique. Okrążenie zaczynamy długą prostą startową, hamowanie do zakrętu Primeira z górki, uważamy na pancerny słupek na wierzchołku, szybka dwójka i wolny zakręt Lagos. Przejeżdżamy na drugim bądź pierwszym biegu. Na pełnym gazie w zakręt numer 4, uważamy na wyjściu, bo targa jest dosyć wciągająca. Długa, prosta, znów jedziemy z górki, tym razem do nawrotu Torre VIP. Zanim dwa szybkie zakręty, pierwszy w lewo, drugi w prawo i od razu za nim dohamowanie do ślepego zakrętu Samsunga. Bardzo trudny zakręt. Następnie jedziemy w dół i szybki zakręt Craiga Jonesa. A za nim kolejny ślepak, dwuczęściowy Portimao, nieco trudniejszy, bo na wyjściu bardzo łatwo jest o poślizg. Szybki zakręt 11 i dojazd do zakrętu numer 12. Bierzemy go dosyć szeroko i łapiemy późny wierzchołek. Wolny zakręt Sagres, po którym rozpędzamy się do ostatniego zakrętu o nazwie Galp, w którym nie odpuszczamy gazu ani przez chwilę i to było okrążenie po torze Algarve.